Sędzia! Stój lewym i zejście. Dobrze. Spokojnie chodzisz na nogach. Nie daj się zagonić pod siatkę. Nie stój plecami do siatki. Wyjdź, wyjdź stąd. Obróć go, obróć go. Ręce pod... Dobrze, dobrze, wychodź biodrami.
Tak jest, tak jest, tak jest.
Dobrze, dobrze. Wyjdź. Nie stój plecami do siatki. Kontroluj. Lewy, lewy, lewy i prawy. I mieszaj uderzenia. Góra, dół. Nie tylko na głowę. Wyżej ręce, wyżej ręce. Prawa przy szczęce. Dobrze. O to chodzi. Dobrze, nie daj się zepchnąć pod siatkę. Uciek. Wyjdź pod siatki, wyjdź pod siatki. Ręce pod pachy. Włóż ręce pod pachy. Nie daj mu się...
Praca, praca, Paweł. Cały czas praca pod siatką. Bardzo dobrze.
Nie daj podebrać ręki.
Możesz obalać jak chcesz, możesz obalać teraz.
Szeroko nogi, szeroko nogi, szeroko nogi. Szeroko. Dobrze.
Super, tak jest. Dobrze i pracujesz, pracujesz. Łeb w niego, łeb w niego, łeb w niego, łeb w niego.
Wstajesz, wstajesz plecami do siatki, plecami do siatki. Biodra, biodra do siatki, wstajesz.
Dobrze. Jego głowę o siatkę.
Spychaj głowę, spychaj jego głowę.
Podpieraj łapy. Super, tak Ciągnij go za bioderka trochę, żeby głową było oparcie.
Lewa ręka spycha głowę.
Super.
No.
Dobrze, dobrze, dobrze. I do niego, do niego, do niego, do niego, do niego. Elegancko. O to chodzi. Do niego, praca, praca, praca.
Wyciągnij tą rękę, nie daj mu wykluczyć ręki. I próbuj wstawać.
Tak jest, dobrze.
Powoli po siatce się wspinaj, powoli. Powoli po siatce się wspinaj. O tak, dobrze, dobrze, dobrze. Nie daj mu odciągnąć bioder. Podpieraj się na tym ręku. Tak, prawa ręka, podpierasz się.
Rękę możesz odebrać albo odciągnij.
Spychaj głowę, mocno spychaj głowę. Dobrze.
Dobrze, elegancko.
Nie daj mu się kłaść.
Super. I pracujesz z góry. Łeb w niego, łeb w niego, łeb w niego.
Spróbuj wykluczyć mu lewą rękę i sweepnąć. Lewe kolano
Dobrze, biodra w niego, Paweł, biodra w niego, biodra w niego, biodra w niego. Zaprzyj go o siatkę i możesz wstać i
Wyklucz ręce, pasywność zrób. Stójka dobrze, tylko nie daj się spychać pod siatkę. Kontrolujesz środek oktagonu.
Musi coś rzucić!
Kontrolujesz środek oktagonu.
Super, tak jest.
Punktujesz, rób akcję, dobrze. I musisz obalić.
Nogi, ręce mieszamy, nogi, ręce mieszamy.
Musisz obalić. Kontrolujesz tylko po akcji bokserskiej. Akcja bokserska, kończysz nogą, kończysz nogą. Nie daj mu się zepchnąć, on jest silniejszy.
Elegancko, dobrze, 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 dobrze. Możesz obalić tego.
Dobrze, i do góry, podciągnij go do góry, podciągnij go do góry.
Pracujesz nad chwytem, pracujesz nad chwytem.
Masz podłożone ręce, podciągnij go. Dobrze, dobrze, wychodź, obróć. Dobrze, teraz kolana na udo.
Dobrze, łapy pod niego, banan, od razu łapy pod niego, odkręcasz go.
Na udo, na udo, przy kolanie.
Łapy pod niego i odkręcasz go.
Obijaj. Lewa ręka podbiera kostkę, lewa...
Prostuj go siłowo do prostej, wyprostuj go siłowo do góry. Elegancko, walka. Dawaj, dawaj, dawaj. Pracujemy, pracujemy, pracujemy.
Boksersko, dobrze.
Wpychaj go pod siatkę. Wpychaj go, tak, z techniką sobie idziesz do przodu.
Skok, akcja, wyskok. Masz dłuższe ręce, dobrze.
Super, dobrze.
Dobrze. Dobrze.
Super, Rafał, dawaj, dawaj, dawaj.
I po tym po nogi było iść. Spokojnie, robisz akcję, robisz akcję.
Podchodź sobie, podchodź z lewym do przodu, podchodź z lewym do przodu i pod siatkę go, pod siatkę.
Mało czasu zostało, musisz zrobić akcję, zakończyć obaleniem.
Dobrze, z lewym do przodu, z lewym do przodu, elegancko. Dawaj, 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 Rafał.
Zakończ nogą akcję. Bokserską kończysz nogą.
Podchodź sobie z lewym.
Dobrze, dobrze, góra.
Dobrze, broń to, do przodu, do góry, dobrze. No i masz go pod siatką, dawaj, on ledwo żyje, mordo.
Rób akcję, rób akcję, masz siłę. Mało czasu zostało, 15 sekund, dasz radę.
Rób, banan, rób. Podchodzisz sobie, lewy, prawy, lewy, prawy, on nie ma zapasu.
Dasz radę.
Nie ma zapasu żadnego.
Punktuj. Na wątrobę, na wątrobę uderzaj, nie tylko głowa.
Dawaj, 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 banan.
Dobrze.
Podchodź sobie.
Dobra walka. Z walki na walkę coraz lepiej.